Szanowni Państwo, Panowie Prezesi, czcigodni powstańcy warszawscy, Panie Dyrektorze, Szanowni Panowie twórcy filmu, Szanowni Państwo, to bardzo ważny moment. To, powiedziałbym, niezwykle ważny moment, ale też i moment znamienny. Za chwilę zobaczymy film o może największym bohaterze Rzeczypospolitej połowy XX wieku. O człowieku, którego życiorysem można byłoby pewnie obdarzyć wiele osób. O człowieku, którego bohaterstwo, oddanie polskiej sprawie, ale oddanie także po prostu ludziom trudno jest w ogóle wysłowić. Człowieku, który dla Polski, dla polskiego społeczeństwa, dla polskiego narodu poczynił wielkie zasługi i za te swoje zasługi, miast odebrać honory wojskowe i odznaczenia państwowe, został przez komunistów brutalnie, zdradziecko, z pogwałceniem wszelkich zasad zamordowany. Jest rzeczą niezwykle znamienną, że życiorys, który pewnie mógłby się spokojnie stać fabułą niejednego hollywoodzkiego filmu, który byłby pewnie przebojem kinowym, gdyby rotmistrz Witold Pilecki był bohaterem Stanów Zjednoczonych. Przez tyle lat, po 1989 roku, nie doczekał się żadnego zobrazowania. Że kiedy wreszcie znaleźli się ludzie, którzy postanowili to dzieło przeprowadzić, to polskie władze nie były zainteresowane tym, aby ten film wspomóc, aby to dzieło było w sposób należyty finansowane. Chcę to mocno zaakcentować, bo to dla mnie bardzo znamienne, kiedy widzę napis 25 czy 26 lat wolności. Cóż to za wolność, w której państwo nie widzi potrzeby upamiętnienia bohatera? Cóż to za wolność, w której państwo polskie nie widzi potrzeby budowania postaw obywatelskich na tak bohaterskich ludziach?
Szczątki pana rotmistrza Witolda Pileckiego do dzisiaj nie zostały odnalezione. Wierzymy w to głęboko, że zostaną odnalezione w trakcie dalszych prac na warszawskiej Łączce, gdzie dzisiaj wydobywa się ciała pomordowanych bestialsko przez komunistów żołnierzy wyklętych. Rzeczywistych bohaterów polskiej wolności, tych, którzy w walce o wolną, suwerenną, niepodległą Polskę nie poddali się nigdy, mimo że wiedzieli, że jest to walka beznadziejna i że przeciwnik jest tak potężny, że nie mają z nim żadnych szans. A jednak trwali, byli niezłomni. I takim właśnie największym przykładem niezłomności obok pięknej postaci Inki był właśnie rotmistrz Witold Pilecki. Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że ten film powstał. Przede wszystkim chciałem podziękować tym, którzy ten film stworzyli, wyprodukowali. Ale chciałem też podziękować tym, którzy z taką ofiarnością zbierali środki na ten film. Mimo wszystkich przeciwności. To ponad 2000 ludzi, którzy dali swoje pieniądze. To stowarzyszenia, które ofiarnie walczyły o to, żeby ten film powstał. Jestem za to ogromnie wdzięczny i składam Państwu głęboki ukłon. Chciałem też z tego miejsca, tuż przed obejrzeniem filmu, oddać głęboki hołd rodzinie pana rotmistrza Witolda Pileckiego. Rodzinie, która przez lata komunizmu tyle wycierpiała. Rodzinie, która straciła męża, ojca, dziadka. Chciałem powiedzieć, proszę Państwa, nawiązując do tych słów, które wypowiedziałem już przed chwilą, że to smutne, że w III Rzeczypospolitej dopiero dzisiaj możemy zobaczyć film i to nie stworzony za środki państwowe, tylko stworzony ze środków prywatnych, dzięki ofiarności zwykłych ludzi, a nie dzięki przyzwoitości polskiego państwa. Dziękuję bardzo.